Witam Państwa z Agrobardu, nazywam się Piotr Głogowski, a tu chciałbym Państwu dzisiaj zaprezentować opryskiwacz Fede Q I dziewięć Inverter. Inverter, czyli odwrócony ciąg powietrza, dziewięć, bo dziewięćdziesiąt centymetrów średnica wentylatora, kierownicę powietrza przed wentylatorem, czyli po wytworzeniu powietrza mamy bardzo dużą wylotkę, to powietrze nie jest w żaden sposób hamowane. Ciśnieniowy filtr lewa, prawa, zawór też lewa, prawa, e, możliwość manualnego otworzenia zaworu w przypadku awarii, e, opona, płaski bieżnik, płaski kształt trzysta czternaście, szeroko, kliny. Jeżeli chodzi o beczkę, poliuretanowa, czyli bardzo czysta, z dwucentymetrową ścianką, e, beczka jest nie do popsucia. Tu akurat jest zamontowana pompa sto dwadzieścia, filtr stawny z możliwością oczywiście czyszczenia z pełną, z pełnym zbiornikiem, dyszel skrętny typu V, opryskiwacz wyposażony w taki gadżet jak rozwadniacz boczny, bardzo wygodny na wysokości kolana, czyli zapodawanie środków jest bardzo wygodne, możemy tutaj dozować nawozy, opryski sypkie, płynne, bardzo prosta obsługa. Otwieramy tylko ten zawór, wtedy mamy na bieżąco pobierany środek, tak, później po zadaniu całego środka opróżniamy ten zbiornik, zamykamy zawór, zamykamy deskiel, możemy pryskać. Fede Inverter Q I dziewięć zero, tu jest pojemność tysiąc pięćset litrów, opryskiwacz pod rolnictwo cztery zero, czyli rolnictwo cztery zero tak naprawdę to ten opryskiwacz. E, pełny G P S, dwukierunkowa komunikacja e, na platformie, platforma e, Speciality Crop Platform Fede, trzyletni dostęp bez e, opłaty. E, Zapraszam do kontaktu, mój numer telefonu pięćset osiem zero dziewięćdziesiąt pięć czterysta siedem.